Cześć! Miałem dzisiaj nagrywać film o tym, jak ja zacząłem biegać, ale pomyślałem sobie, że w sumie to ciekawsze i ważniejsze w sumie było, jak zacząć biegać, żeby po pierwsze się nie zrazić, a po drugie, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Ja biegając już przez jakiś czas, mając już ileś tam zaliczonych maratonów przebiegniętych, zacząłem być takim wyznacznikiem wśród znajomych. I oni się pytali, ty, jak zacząć biegać? No i kilka osób, udzieliłem kilku dobrych rad i kilka osób z tego nadal jeszcze biega. W związku z tym chyba te rady nie były złe. Więc moja rada na początek. Musisz sobie ustalić sztywny plan biegania. Ja uważam, że jeśli chcesz na poważnie biegać, no nie, na niepoważnie też, powinieneś ustalić dwa treningi w tygodniu, nie jeden. Bo są ludzie, którzy biegają, ja tylko w niedzielę biegam. To jest za rzadko. Czyli za mało, nie tyle intensywnie, co za duży odstęp pomiędzy jednym biegiem a drugim. Zawsze prawie będziesz biegał, jakbyś dopiero zaczynał. Dzisiaj zaczynam bieganie i w każdą niedzielę zaczynam bieganie. Dwa razy w tygodniu. Ja biegałem w tygodniu, więc uważam, że tak powinien być, nie wiem, poniedziałek i czwartek. Na sztywno przejrzeć swój kalendarz dnia i ustalić sobie, gdzie ja mam tutaj czas, żeby to wpasować. No nie wiem, na przykład jem o drugiej obiad, więc o piątej jak wrócę do domu, o piątej coś tam zrobię, mogę iść pobiegać. I poniedziałek 17, czwartek 17, ja idę na trening. I nie ma przeprosin. I ten trening biegowy powinien zająć godzinę. Wiem, część osób mówi, że nie no, zaczynaj od krótkich dystansów, pobiegaj 15 minut, rozgrzej się. Nie. Godzina. I koniec. Masz mieć zaplanowaną godzinę. To oczywiście zaplanowane musisz mieć więcej, bo potrzebujesz kilka minut na to, żeby się przebrać w te ubrania biegowe. Po biegu, po tej godzinie. Musisz odparować, bo jesteś zgrzany, spocony, więc musisz odparować. To też potrzebuje 10 minut. No to też można wykorzystać na takie pasjonujące rzeczy, jak na przykład przeglądanie Facebooka albo YouTube. <laughs> O, YouTube. Później trzeba się wykąpać, znowu chwileczkę odparować. Całość trzeba mieć około półtorej godziny zaplanowane, że tyle mam czasu w poniedziałek tam o tej godzinie i w czwartek o tej godzinie. Przykładowo, oczywiście wiadomo, że coś się może wydarzyć. Impreza rodzina albo jakieś inne zdarzenie i nie mogę biec. To przesuwam wtedy ten termin o jeden dzień w tą lub w tamtą. Po to one są tak odsunięte kawałeczek, to nie jest poniedziałek, wtorek, tylko są odsunięte, żeby można było je przesunąć. Wtedy, a wiem, że w czwartek po południu to ja nie mogę, bo idę z kolegami na spotkania Warto się spotkać z kumplami i pogadać, więc biegnę w środę. Ale jeśli ja ustaliłem, że to jest 17, to choćby żabami rzucało, pada deszcz, wieje wiatr, jest brzydko, ja patrzę, mówię, Jezu, jak mi się nie chce, jejku, jak mi się nie chce. Ubieram się i wychodzę. I to jest bardzo ważne, bo jeśli odpuścisz sobie, patrzysz, o nie, dzisiaj pada deszcz, to ja może pójdę jutro, to nic z tego nie będzie. Nie dasz rady, nie wytrzymasz tego, żeby biegać, bo jak raz sobie odpuścisz, następnym razem spojrzysz, dzisiaj też mi się nie chce. Wielokrotnie wychodziłem, mówię, Jejku, jak mi się nie chce iść biegać w ogóle, absolutnie, dzisiaj bym sobie odpoczął, usiądę przy komputerze, oglądam nic, nie chce mi się już. I wtedy trzeba iść biegać. A oczywiście na pierwszy raz <laughs> biegać. Tu dobrze jest na pewnych nawyków się nauczyć. Ja uważam, pierwsze 10 minut, zwłaszcza na początku, to ma być marsz. Wychodzę z domu i idę po chodniku. Chodnik nie służy do biegania. Chodnik jest najgorszą rzeczą, po której można biegać. Idę po chodniku do jakiegoś parku, gdzie będę mógł biegać po miękkim, po takim szutrze. Naprawdę, chodnik to jest ostatnia rzecz, po której się można biegać. Więc idę sobie szybkim marszem. On ma być intensywny. On ma być taki, żebym się rozgrzał. Po tych 10 <laughs> przykładowych 10 minutach, jak dojdę do tego parku, zaczynam od gimnastyki, rozgrzewki. I to nawet na początku, może ona nie jest ci tak potrzebna, ale to są nawyki. Rozgrzewka, czyli 10 minut później to będzie lekki bieg, ale teraz to będzie szybki marsz i gimnastyka rozciągająca. I po to, żeby te nawyki sobie wkuć, żeby później, a nie, to ja dzisiaj gimnastykę odpuszczę. Nie, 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 nie. Nie ma lekko. Rozgrzewka, gimnastyka, trening, schłodzenie. 4 elementy, które musisz wykonać od pierwszego wyjścia w plener. Za każdym razem. Czyli tak, już zrobiłem tą lekką przebieżkę, czy lekki marsz. Po chodniku marsz. Doszedłem, troszeczkę już się rozgrzałem, bo to jest tak jak z turbo w samochodzie. Ono musi się rozgrzać. Jak od razu wyjdziesz i depniesz mu rurę, czyli zaczniesz gazować i pchać i lecieć na szybko, to na pewno szybciutko będziesz miał turbo do wymiany. A twoim turbo to jest serce. Ty musisz to serce najpierw rozkręcić. I po to jest właśnie ta rozgrzewka, te 10 minut na początku, które ma jakby go wdrożyć do tego, że ono za chwilę będzie miało wysiłek. A na koniec treningu musisz zwolnić wszystko, po to, żeby ono zaczęło wolniej pracować, na przykład na początku właśnie tym 10-minutowym marszem szybkim, nie wolnym, szybkim marszem, po to, żeby ono z powrotem weszło na właściwe obroty. Spytaj się kardiologa, każdy ci powie, że serce trzeba rozkręcać i zwalniać, żeby nie było takiego ostrego hamowania, że leciałem, leciałem, na to, koniec, stanę, już. Nie. Nawet po maratonie Gdzie, znaczy nie no, maraton się biegnie na innych prędkościach, to nie jest tak, że serce jest wtedy wyżyłowane, ono wtedy się prawie nudzi. O, tędy pracują mięśnie, a serce mówi, nie, no co wy, ten, to i tak starałem się jeszcze po dobiegnięciu na metę, jeszcze, no wtedy już nie biegiem, ale marszem zrobić jeszcze kawałek, przemaszerować, żeby jeszcze to wszystko tak dograło się, uspokoiło. Rozgrzewka. Na początek w sumie to nie ma żadnego znaczenia, co zrobić. Trochę podskoków, trochę wymachów ramion. Ja zaczynam rozgrzewkę od góry, czyli od głowy. Znaczy nie, nie tak, tylko bardziej kręcąc głową na boki, kręcąc w ten sposób, ten, ale możesz to odpuścić. Później idą barki, czyli skrętoskłony w barkach, tu, żeby barki pracowały i właśnie wymachy ramion. Ja robię tylko chałturę w tej chwili. Później idą biodra, czyli kręcenie bioderkami, bioderkami w jedną i w drugą, takie dosyć duże, ale nie tak, żeby to sprawiało ból. Absolutnie. Bieganie i cała to, co dzisiaj będziesz robił, czy będziesz robił na tym, ma nie sprawiać ci bólu, wręcz przeciwnie, ma sprawiać ci przyjemność. Ech, no nie wiem. Gimnastyka czy sprawia przyjemność, to po jakimś czasie jak się okazuje, że nagle sięgasz do ziemi, jak się schylasz, nie ma problemu. Następnym ćwiczeniem to jest właśnie lekki rozkrok i schylam się do ziemi. Trochę tu krzywo jest. Na początek uderzenia w kolano. Raz, dwa, żeby tu się rozgrzało. Raz, dwa. I później głębiej, do czubków butów. Znaczy nie, do kostek. Do kostek, do kostek, do czubków butów, do czubków butów i do ziemi. Hop, hop, hop. Jak się ma wprawę, to w dobrym momencie, ja chyba teraz to nie jest dobry moment, za dużo na rowerze jeżdżę, to na stojąco dotykałem kciukami, o, ale palcami jeszcze dotykam do ziemi. Dalej mamy kolana. Kolana, czyli trochę stanę tak, czy mnie widać. To jest klasyczne ugięcie i robimy takiego ćwiczenia dla narciarzy. Kolana są bardzo ważne, musimy je wzmocnić, żeby później nie mieć żadnej kontuzji. Kolana są w bieganiu, ja bym powiedziałbym, są najłatwiej je kontuzjować, więc musimy je dobrze rozgrzać. O, w ten sposób. Od razu tutaj robię standardowe pół szpagaty, o. Czyli rozciąganie. Następnym elementem, który wykonuję, to jest ćwiczenie na kostki. Bardzo proste ćwiczenie i bardzo ważne. Biegacz biega całym sobą, musi wzmocnić wszystkie mięśnie. Ja pominąłem jeszcze ręce, czyli uginanie ramion też jest ważne, zwłaszcza na maratonie po jakimś czasie widać, jak człowiek leci i go ręce bolą, bo ile można biec w ten sposób, trzymając ręce i tak machając. Kostki, ćwiczenie jest tak proste, po prostu stajemy i wspinamy się na palcach.
Przy jakiejś barierce wspinanie na palcach na ćwiczenie na kostki to jest sama przyjemność, a wzmacnia nam tutaj te mięśnie przy Achillesie. Następnie obroty stopą w jedną stronę, drugą stopą, w drugą stronę, w drugą stronę i wymachy nogą jak najbardziej w tył, zwłaszcza. Hop i w drugą stronę. To zajmie, nie wiem, mi to zajęło, nie wiem, półtorej minuty. Jak ty wymyślisz coś, zajmie ci 2,5 minuty. Spojrzyj na zegarek, 2,5 minuty. To jeszcze raz to samo. Nie ma żadnego znaczenia. Tak, żeby się tych kilka minut, powiedzmy 5, zmieścić. Mamy 10 minut rozgrzewki, 5 minut i teraz przystępujemy do treningu. Jestem silny, jestem chętny, mogę biec. Leciutkim truchtem. Tobie się nigdzie nie śpieszy. Ty nie musisz przebiec iluś kilometrów, ty masz dotrwać tą godzinę do końca w dobrej kondycji. <clears throat> Lekki bieg. Lekki, spokojny bieg. Zmęczysz się, to przejdź do marszu. To ma ci zająć do tej pełnej godziny. Jak zacząłeś o 5, to masz biec do za 10 szósta. Do za 10 szósta masz cały czas być w ruchu. Powiedziałem biec, to była przenośnia. Masz być w ruchu. Biegnę, zmęczyłem się, idę. Odpocząłem, biegnę. Zmęczyłem się, idę. I tak w kółko. To każdego dnia, każdego wyjścia na trening okaże się, że ty coraz mniej chodzisz, coraz więcej biegasz. Aż dojdziesz do momentu, w którym złapiesz się, moment, ja dzisiaj szedłem? Nie. Szedłem chodnikiem na początku, a później już tylko biegłem. Wow! Do tego jeszcze to ma jedną zaletę. Biegniesz na czas, a nie na kilometry. Odległość nie ma znaczenia, więc zaczynasz biec ekonomicznie. Twój organizm, ty nie myślisz, bo w tym momencie twój mózg zaczyna biegać, nie wiem, Mistrzostwa Świata w maratonie, ja wbiegam na metę, bo to człowiekowi czasami odbija różne rzeczy, jak biegnie ileś godzin i tak myśli nad różnymi rzeczami. Natomiast mózg się wyłącza i organizm sam biegnie. Ty tylko kierujesz go, a on biegnie i on sam ustala optymalne tempo, żeby przeżyć to, czyli nie zmęczyć się strasznie i dobiec do te 45 minut, żeby je, znaczy nie 40, to jest pół godziny, 35 minut, żeby te 35 minut tym biegiem pokonać. I okaże się, że w tym momencie zaczynasz biec ekonomicznie i jeśli się naczytasz, długość kroku, ta rytmika jaka jest. Ja wiem, ja później ćwiczyłem długość kroku, ale to było później, gdzie ja miałem wyliczone, jaką mam długość i robiłem sobie kreski Na drodze. I ja miałem dokładnie w te kreski wbiegać, żeby ustalić, jakie mam długość kroku, żeby to długość kroku była optymalna. Teraz, dzisiaj, to cię w ogóle nie obchodzi. Przez najbliższy miesiąc czy dwa to cię w ogóle nie interesuje. Ty masz przeżyć. Najważniejszą rzeczą, jaka jest na koniec, to ty masz być zadowolony z tego, że byłeś na bieganiu. Że jak dobiegniesz do tego końca parku i teraz masz 10 minut, gdzie musisz schłodzić organizm i szybkim marszem, później nie będzie ci się chciało iść, więc będziesz robił to tak lekkim truchtem po chodniku. Więc tym lekkim truchtem po chodniku będziesz dobiegał do domu i masz być zadowolony. To jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Wracasz do domu jeszcze szczęśliwy. Byłem na treningu biegowym, pierwszy raz w życiu, hurra! Byłem na treningu biegowym, nie chciało mi się wyjść, ale wyszedłem i przebiegłem go. Organizm ma coś takiego, że mniej więcej po 15 minutach takiego biegu, takiego wysiłku zaczyna się wytwarzać hormon szczęścia. I jeśli nawet ci się nie chciało wyjść, bo było strasznie, to czytałem o tym. <laughs> Ale czytanie, a praktyka własna to jest co innego. Ale ja to przepraktykowałem, bo ileś razy ja się zmuszałem, zakładałem takie, miałem takie New Balance 626, takie wyciapciane, jak kapcioszki się zakładało. Jak mi się już nic nie chciało, to dobra, dzisiaj będę tylko tak lekki bieg do przeżycia. Zakładałem je i leciałem i po 15 minutach już zastanawiałem, kurde, trzeba było założyć szybsze buty, to bym zrobił taki porządny trening, bo już w tym momencie ten hormon szczęścia zaczynał działać i mi się chciało. I to musi do tego trzeba dojść, do tego momentu, ale się nie zamęczyć. Musisz dotrwać do końca treningu i być zadowolony. Więcej. Dobrze jest, jeśli czujesz pewien niedosyt. Kurczę, mogłem zrobić więcej, mogłem biec szybciej, mogłem biec i jakoś tak, i jakoś tak. Bardzo dobrze, bo będziesz miał chęć na to, żeby wyjść za 3 dni. Będziesz czekał do tego, jejku, dzisiaj środa, może zrobić się... Nie, w czwartek robię treningi, w czwartek już jest 15, dobra, zjadłem lekki obiad, żeby się nie przeżerać. Po obiedzie nie wolno biegać, po posiłkach nie wolno, bo kolka złapie. Kolka to jest inna rzecz, da się z nią pokonać, ale lepiej tak oszczędzać, czy tak jeść, żeby nie być na pełnym żołądku. Tak lekko, żeby on był coś żeby miał, ale nie był za ciężki, wtedy kolka nie złapie. Niektórzy mają większe problemy z kolką, inni mają mniejsze problemy. Ważne, żeby ten bieg pokonać, a następny będzie następny bieg i następny bieg. I najważniejsze jest właśnie, żeby być zadowolonym i żeby nie zrobić sobie kontuzji. Biegać powoli i rozsądnie, żeby nie zrobić sobie kontuzji. Spojrzę tylko, ile już gadam. Nie no, ile to jest? 15 minut, tam jest leczniczyk. Dobra, żeby nie zrobić sobie kontuzji, bardzo ważne są buty. Buty. Widać buty? Buty.
Buty muszą być drogie, muszą być dobre, muszą być porządne i buty są w tym wszystkim, reszta to jest dodatek. Buty są najważniejsze, bo buty, dobre buty ochronią twoje kolana zwłaszcza przed tym, żeby się nie kontuzjować ich. Ja spotkałem kilku biegaczy, ty, ale ty nie biegaj, chłopie, po chodniku, a zwłaszcza w tych butach. Te buty się nie nadają do biegania. Będziesz biegał po chodniku w tych butach, za rok rozwalisz sobie kolana. I mogłem tego nie mówić. I spotykam takiego znajomego po jakimś czasie, który właśnie był napalony, biega, mówi, ja bym chciał, ja bym chciał, ale moje kolana już nie mogą. A pamiętam, jak ci mówiłem, że po betonie w tych butach to długo nie pobiegasz i bardzo często z powodu butów, ale to o butach to jest w ogóle całkiem inna <laughs> może być opowieść. Z powodu butów ludzie sobie robią krzywdę. Jeśli chcesz biegać i myślisz, że będziesz biegał na poważnie, wiem, na ten pierwszy trening, kiedy idziesz, drugi, trzeci, kiedy więcej maszerujesz, mniej biegasz, to nie zniszczysz sobie kolan. Ale jak zaczniesz cały ten trening przebiegać, to w tym momencie musisz kupić buty. Nie sprawdziłem ceny, ile w tej chwili kosztują. Czy wystarczy 5 stów na to, żeby kupić dobre buty, czy trzeba mieć 6 stów na to, żeby kupić dobre buty? Moje najdroższe buty, jakie miałem, to kilka lat temu kosztowały 900, ale mam je do dzisiaj. Na tym się polega jakość butów. Te też kupowałem specjalnie na maraton, bo nie miałem w czym pobiec. Te kupiłem na maraton, w tej chwili są treningowymi butami. I but treningowy musi być, <laughs> a jeszcze, musi być za duży. Tak jak kupujesz sobie but i nie wiem, nosisz 40, to biegowy but taki jak ten 41,5 od razu, z założenia. I to będzie dobry but. A na maraton to ty sobie jeszcze dobierzesz but, ale to kiedy indziej. Na razie musisz dobrać dobry, mocny, z dobrą amortyzacją but treningowy. A przede wszystkim musisz się dobrze bawić i być zadowolony po biegu, a nie, znaczy i zmęczony. Nie, możesz być zmęczony, ale masz być zadowolony. Wróciłem z biegu i jestem szczęśliwy, że biegałem. I tego wszystkim życzę. Idę pobiegać. Hejka.